No i witam ponownie z pokładu pomarańczowej strzały. Tutaj stoją inne pomarańczowe strzały. Tam z tyłu, wszędzie ich pełno. A my sobie teraz ciśniemy po ciągnik na Ikeę. Znaczy my to tak nazywamy, walimy na Merwede Straat. Tam pobieram ciągnik. Ciśniemy na kolejną bazę, nawet nie kilometr, może z kilometr będzie. Tam pobieramy naczepę z łóżkami i przywieziemy ją tutaj właśnie z powrotem, skąd wyjeżdżamy, czyli do Tunusia na bazę. To jest moja baza prywatna, osobista, bez kierunkowskazu, gamoniu, no tak to jest. Jedna łapa tu, druga kamera, a trzecią drapie się po głowie. Dobrze, teraz włączymy. Dobra, spiżdżamy na Ikeę, pociągnik, widzimy się za 3 sekundy. No i dojeżdżamy sobie, całe 5 km przelecieliśmy. Tutaj mamy za jakieś 400 metrów naszą bazę kolejną, z której weźmiemy sobie ciągniczek o numerze 266. Taki mam wziąć. Taki mam wziąć. A jak weźmiemy, to się cofniemy tam do skrzyżowania i przelecimy je na wprost i tam będzie właśnie kolejna baza, gdzie będziemy zawijać sobie naczepkę. O, tutaj mamy numer 42. A ciągniczek jest tam, 266 tam se stoi, tylko że najpierw po klucze. <laughs> Zostawimy swojego pięknego, jakże cudownego ciężarówka, solówka i pobieremy sobie kunia. I pobieremy sobie kunia. Pyk, myk, fyk, przeszło. 266, proszę bardzo. Tam sobie stoi kuń. Szybkie parkowanko. Przerzucamy kartę z tachografu i łogień w toki do przodu. Bęk. Dobra. Kartę mamy, wyłączamy i do kunia spadamy. Dobra, zamknięte. Ciężarówek, solówek odstawiony chwilowo. Teraz sobie bierzemy tego dzika 266. Tak szybciorkiem go przejdziemy. Czy wszystko jest siklafo? Nie wiem. Podjedziemy pod naczepę. To zobaczymy, jak będziemy podpinać. Dobra. O, no i proszę bardzo. Elegancko. Myk. Fyk. Pstryk. Siedzimy, siedzimy. Zestaw tuńczyka, czyli rękawiczki, dokumenty, wiadoma rzecz. I papierosy. <laughs> Dobra.
Pach. Zapłonik. Karcioszka. Myk. No i okej. Zalogowani, zalogowani. Pobrana ciężarówka i ciśniemy sobie teraz elegancko po naczepkę. Po naczepkę pełną czego? Tu powoli muszę, żeby nie przyhaczyć o to. O ten próg tam. Po naczepkę łóżek. Dobra. Opuszczamy piękną lokację Fos Logistics i udajemy się na drugą bazę. Ale on szarpie. Ale on szarpie. Całe 400 kunia. Iveco w holenderskim gazie. Taki cały gazowy, kurde. Mało opłacalne to jest, no ale mają, ale mają. Nie wiem, pewnie uhuhu, daje radę na pusto. Powiem wam, że daje radę. Dzik. Okej. Leci przez skrzyżowanie prosto. Ale te wycieraczki tutaj zajebiaszcze są, powiem wam. <laughs> Ja pierdzielę. Ale jedzie, jedzie. 400 kunia, powiem wam, na pusto to ma czaśnięcie. Tak od siódemki. Od siódemki to normalnie dzik. Dzik w Holandii. Tutaj mamy pierwszą naszą lokację. A my polecimy sobie na nową, świeżo wybudowaną. Tam. I my są, i my są. Proszę mnie to otworzyć, dziękuję. I prościutko, i prościutko. Oj, mamy już tam stoi 84. Dobra, teraz sobie zobaczymy, jak tam wygląda. Dobra, można wjeżdżać. Można wjeżdżać. Śmiało. Kierownica w dół, wsteczny, ręczny i pykamy sobie kawałeczek. Dobra. Teraz sobie kunia podniesiemy. Teraz sobie kunia podniesiemy. Dobra, jest pięknie. No i co? I lecimy. Pięknie. D do przodu.
Siedzi. A jak siedzi, to idziemy podpinać dzika. Okidoki. Dobra, tu jest malina. Jeszcze tylko zobaczymy, czy pełny. O, pełniutki. Dobra. Zaczynamy zabawę. Zaczynamy zabawę z potężnym zestawem. To już nie jest ciężarówek solówek. Tutaj tu na osrany jeździ. <laughs> Okej, przewody, przewodziki, kable i kabelki podpięte. Wszystko się trzyma, nic nie syczy. Także możemy pomału ruszać w dzicz. Pstryk, myk, fyk. Teraz sobie troszeczkę odjedziemy, wrota zamkniemy i kierunek baza na rozładunek. Pauza wyskakuje. Ile tam mam jeszcze? Pyk, myk. Ja pierdzielę. Pół godziny ponad jazdy, a już wyskakuje, zawsze wyskakuje równo na pół godziny przed. Dobra, startujemy. Nie chcę wejść. Jak nie chcę, to trzeba sobie pomóc inaczej. Taka sytuacja. No i pięknie. Komu w drogę, temu trampki. Cała naczepa zawalona łóżkami. Dzisiaj jest jedna, czasem są dwie do zabrania. Taka sytuacja. Ale tam widziałem u nas na bazie, że już jakieś łóżka stoją, czyli podejrzewam, że Antoine zawinął jedną naczepę, przywiózł, zluzował i jedna została mi. A psz, tak to jest. Pyk, kieruneczek i ciśniem na bazę oddaloną o jakieś 5 kilosów. Coś takiego. Coś takiego by było. O, wyjeżdżamy sobie już z dzielnicy przemysłowej i te tutaj skrzyżowanko, tutaj stałem, wyjeżdżałem tutaj z jednej firmy z boku i kierowałem się w lewo na światłach do nas, do bazy i zapomniałem windę zamknąć. Ale to o tym już nagrywałem, nie? Stąd wyjeżdżałem, a tutaj stała babka i zrobiła mi zdjęcie, jak tutaj jechałem z otwartą windą. Na całe szczęście tutaj zaraz za rogiem <clears throat> mnie jeden taki podpalany Holender schaltował i powiedział, że mam pakę otwartą. To się zatrzymałem, wam zaraz pokażę, gdzie się zatrzymałem. Tutaj przejechałem jeszcze.
I stanąłem tutaj za bordem między tym a tą 70. Tutaj stałem, także daleko nie przejechałem, na całe szczęście, ale już zdjęcie poszło na firmę, nie? Już zdjęcie zrobili. Już zdjęcie zrobili. Dobra, lecim, lecim. Komu w drogę, temu trampki. O, a tutaj mamy Kawasaki i inne nananany. Jeżeli ktoś z motocyklistów chciałby sobie poglądać, bo przymierzyć się, to zapraszam do OS. To zapraszam do OS. Taka sytuacja. Mamy salon motocyklowy. <laughs> No i tak to widzicie, tak to właśnie wygląda dnióweczka Tuńczyka. Tutaj swoje zrobił, swoim ciężarówkiem, solówkiem, a padł telefon od kierownika. Oj, Tuńczyku, Tuńczyku, zrobisz jeszcze jeden rzut ciężarówkiem wielkim, potężnym, trekelem, obrechelem. No, to ja mówię, dobra, dobra, jeden rzut mogę zrobić. No, także i tak będziemy, kurde, myślę, ile by to nam zeszło? O, z półtora godziny to na pewno. Z dojechaniem tam na Ikeę, pobraniem całego sprzętu, potem odstawieniem go. No, byłoby z 2 godziny nawet. To myślę, która jest. Za 27 dochodzi. No, z ósma. Ósma w domu. Całe szczęście w OS tutaj mieszkam, to nie mam daleko, także jest malina. Ale dobrze, dobrze, bo te piąteczki mam wolne, to tak z 2-3 dni pierdzielnąć sobie godzin, żeby potem się nie martwić, że 40 się nie wyrobi. <laughs> A wyrobi się, wyrobi. Ja wyrabiam w 4 dni pracy grubo ponad 40 godzin, a jeszcze jak wpadnie sobota, to już 50, 50 z groszem, 4, no, w 5 dni wtedy, nie? No ale bywało, że się robiło po 60, 70. Takie to początki były, dopóki się Tuna nie zbuntował i powiedział: ni chuja, nie będziemy się tak bawić. Jak mam tyle godzin walić, to ja chcę mieć piątki wolne. No, także tak to wygląda. Mamy wtoreczek. Jeszcze 2 dni i weekend, i weekend. I poszły konie po betonie. Myk. Elegancko. Blisko krawężnika, ale przeszło. No, nie jest to ciężarówek, solówek, także wiecie, co jest pięć. Starzy kierowcy to się ze mnie śmieją, łachadrą. Pewnie nie mogą. Pampersy pełne. No ale ja jestem kierowcą ciężarówka, solówka, a tym to tak sobie jeżdżę okazjonalnie, żebym rzekł.
Dobrze. Teraz przepuścimy dwie furki i wjeżdżamy na tuńczykową bazę. Pyk, pyk, pyk i myk. Nie ma rowerów? Nie ma. Dobra. Teraz sobie elegancko łuka strzelimy. Byle nie po płotku. <laughs> Dobra. Jest gitara. Jest gitara. I są my, są my. Ale podjedziemy z tym, akurat się jedzie do tyłu. Z tym się jedzie do tyłu. Tam jest zrzutka tych łóżek. Tutaj się z reguły z rana dokuje, nie? Tak jak zaczynam powitanie z potężnego ciężarówka solówka. No. A zrzutkę walimy tam. Okidoki. I będziemy się tutaj dokować, tego już nie będę kręcił, bo fizycznie nie mam takiej możliwości, mam tylko dwie ręce. Także wiecie, co jest pięć. Otwieram pakę i widzimy się, jak zadokuję. Musicie wierzyć na słowo. Nie będzie to pierwszy raz, pewnie z piąty. Za piątym jadę, ale jadę. Opa! Opa! Tararara! Za drugim razem raz się musiałem wyciągnąć. Raz się musiałem wyciągnąć, a to Zośka skrętna. Także siedzi, siedzi. Teraz przystępujemy do rozładunku potężnego. A tam koledzy, Holendrzy. Nie chcę tam biegać, wiecie, o co chodzi z kamerą. Dobra, także kończę jarać i dzida. Lufa rozładowana, ciemno, ciemno i teraz ładujemy takie wózki. Zaraz wam pokażę, jak ziomek przywiezie całą naczepę. Trzeba zawalić wózkami specjalistycznymi z tych łóżek. Pach, pach, pach. Tak to wygląda, takie wózki.
Mam się uśmiechnąć? Mam się uśmiechnąć?
Możesz się uśmiechnąć. <laughs> Także cała lufa wózków. Takie coś, jeszcze nam trochę tego zostało do wzięcia. Cały rządek, aż pod ścianę. Tutaj wywozi, pakuje. A to zrzucaliśmy. To wszystko zrzucone. Także taka runda po pracy, rodacy. Wzajemnie, wzajemnie. Opa. I są my po robocie. Załadowana cała fura pustymi wózkami. Tu nasze busiki stoją, a to jest tylko część. To jest tylko część, panie i panowie. Bo reszta jest tu. Bo już wam pokażę, ile dziennie busów jeździ. Dziennie. A już o naczepach nie wspomnę. Patrzcie, ile tu jest naczep. A tutaj są nasze busy.
Teraz tutaj, część tam, a część jeszcze w drodze, bo jeszcze nie zjechała. Także powiem wam, no roboty jest, nie przerabiałem, nie obrabiałem, jest tyle roboty, a ludzi nie ma, nie? Tym gównem. Uhuhuhu. City Trailer. Tutaj wjeżdżałem chyba z 6 razy. To ta ma ośkę skrętną, nie? Ale ten City Trailer, on ma tylko jedną ośkę z tyłu. I jak tam jeden błąd zrobicie, nie ma szans to naprostować. Trzeba od razu wyciągać, bo no nie ma szans. Dobra, odjeżdżamy, zamykamy i spadamy odstawić sprzęta. Okej, kiera do góry. Wyłazimy tyłem, bo już joby dostałem od jednego widza, czemu wyskakuje, a jak wyskoczysz, spadniesz na śliskie, to byś miał szpagat. No, racja, kolego. Dobra, zamykam to, ale nie wychylam się z kamerą, bo tam właśnie wiatrak jeden przyjechał. Jeszcze szybko korzystając z sytuacji, że siedzi tam przy swoim busie, a ja mam wrota zasłonięte i nie widzi, to mamy pełną, prawie pełną naczepę pustych wózków i 4 wózki ze zwrotami. A tak, żeby nie stało na magazynie, to je też wywiozę. Dobra, zamykamy i spadamy. Bęk. Na kuni, na kuni, na kuni! Tuna do kunia! Dajesz, mała, dajesz! Opa, a pauzę wykręciłem w ogóle. Ja pierdziel. Pyk. No i ruszamy sobie, ruszamy. Także widzicie, jak wygląda dodatkowa robota moja, jak potrzebują coś przewieźć, a ja już skończę. To jest potem Adaś, Adaś, jedź tam, weź to tu nóż, przywieź jedną naczepkę łóżek z bazy na bazę. Także nie ma źle, no ciężka robota nie jest. A wypychaliśmy z naczepy chyba w sześciu. Sześciu Polaków tam było. Jeden Słowak, który napierdziela tak po polsku, że no po akcencie słychać, nie? Ale perfekt. No. To rozładowaliśmy, nie wiem, w 8 minut, 10 minut na pewno nie było. A z załadunkiem troszkę dłużej, bo to już nie ręcznie, tylko to wózkiem trzeba wozić po trochu, także tam zlazło troszkę dłużej. A teraz ciśniemy odstawić naczepę tam, skąd ją wzięliśmy. <laughs> No i elegancko, elegancko. Mamy jeszcze z jakieś 3 km, żeby to <clears throat> zluzować. To i tak wygląda właśnie taka dodatkowa <clears throat> sorry, zakrztusiłem się. Tak wygląda właśnie dodatkowa trasa, jak ja już na przykład skończę robotę, nie?
Ale żeby, mówię, doświadczenie zdobyć, no to słabo, bo kurde, wyskoczy mi to, nie wiem, dwa razy na 2 tygodnie, czy tam jakoś tak może być, że tydzień nic nie jeżdżę. W kolejnym tygodniu dzień, dwa przelatam, albo tak jak teraz taki skoczek z solówki na zestaw i taka krótka trasa po mieście, nie? No. Także doświadczenia, no to tutaj się nie zdobędzie, tak? No bo tu kurde cały czas solówą, solówą, solówą i pyk, raz na odmulenie zestawem. Potem znowu soluwa, soluwa, soluwa i pyk, jeden dzionek albo 2 godzinki, tak jak teraz na zestawie. W bądź razie pokazuję, tak jak jest, wody nie leję. Co jest 5, jak to wygląda u mnie. Itd., itp. i banieczka. <laughs> Stary a głupi, stary a głupi, panie i panowie, motocykliści, kierowcy zawodowi. Jezus Maria. Do psychiatryka, no a nie psychiatryk. Psychiatryk jak nic. No, psychiatryk, nie psychiatryk, ale robotę tu wykonuje swoją powierzoną. Także tutaj nie ma miękkiej gry. Sami widzicie, jak jest. <laughs> Dobrze, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek jesteśmy. A tutaj mamy, o, a mówiłem, też FOS, <laughs> tylko inaczej się pisze. Przez dwa S. Tutaj salonik motocyklowy. Jeszcze dwa światła i skręcamy w prawo. Odstawić naczepę. <clears throat> Później samym ciągnikiem wracamy na lewo. Tam, gdzie zostawiliśmy ciężarówka, solówka. Oddajemy klucze, pobieramy solówka swojego jedynego i udajemy się tam, gdzie się przed chwilą rozładowywaliśmy. Także tak to wygląda i do domu, i do domu. No, czyli co, wiecie, co jest 5, pokazałem mniej więcej, jak to wygląda. I co, nie przedłużając, widzimy się w następnym odcinku. Yo!